Cześć babcia. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci.
Cześć, wnusiu, dziękuję ci bardzo za pamięć. A kiedy będziesz?
Nie, wiesz, nie mogę, bo mam strasznie dużo pracy domowej. Na razie.
Cześć, mamuś.
Jak się
Byliśmy obok, wpadliśmy na chwilę.
Wnusiu, ziemniaczków nie musisz jeść, ale zjedz kotlecika, kochany, zjedz.
Babcia nie chce, gadam na fejsie.
Michał, odłóż ten telefon. Zachowuj się.
O, cześć, sąsiedzie.
A witaj.
Wiecie, co to znaczy face?
To chyba jakaś zaraza z Afryki.
Dzień dobry. Przepraszam, sąsiadko, co to jest face?
A takie coś w internecie można zdjęcia wrzucać, porozmawiać ze znajomymi.
Dzięki.
Dziękuję, proszę.
Rozmawiać. Zarejestruj się. Zrób selfie. A co to jest?
Stary, babcia zaprosiła mnie na fejsa. Ale siara.
Babcia? Lol.
A oprócz Facebooka?
Napiszę pani na kartce.
Dzięki. Tinder? O nie! YouTube.
To jest takie klasyczne vlogowanie z rąsi, tak jak się robiło dawno temu.
Pokażę wam dzisiaj część swojego mieszkania, ale i kota. To nie widać go. Gdzie ty jesteś? Co tak mało? Szukam atencji, by ogarnąć druga, który mnie nie słucha, ale laski puka, puka w telefon, puka w telefon, puka w tuka.
Cholera, co to kurwa mać?
Słuchajcie, opowiem wam dzisiaj o babci, która podbija internet i jest według mnie niesamowita.
Jest taki filmik ze starszą panią, z taką babcią.
Dzisiaj film, o którym mówi cała Polska, a dokładnie o babci, która próbuje skupić uwagę swojego wnuczka.
Szukam atencji, by ogarnąć dupka, który mnie nie
Siemanko.
Ty stary, widziałeś tą babcię z neta?
słucha. Puka, telefon, telefon, puka.
Babcia?
Pierwsze pytanie było takie, ile mam lat? Sama już zapomniałam. A drugie pytanie, jakie mam marzenia? No chciałabym, żeby mój wnuczek częściej odzywał się do mnie. Wracając do odpowiedzi, pytanie trzecie. Jak ma na imię mój kot? Ha, proszę bardzo, odpowiadam, mój kot ma na imię Kuki Ciasteczko. Halo?
Cześć, babciu. Cześć, babciu. Udało mi się, no, obroniłem ten dyplom. Teraz jestem magistrem. Poznałem dziewczynę, Kasię. Polubiłabyś ją. Wpadnę za tydzień.
No chciałabym, żeby mój wnuczek częściej odzywał się do mnie, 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 odzywał się do mnie.